Przyszłość przechowywania danych w Twojej firmie. W dobie nieustannie rosnącej ilości danych firmy muszą sprostać coraz wyższym wymaganiom w zakresie dostępności, bezpieczeństwa i elastyczności infrastruktury I T. Potrzebują rozwiązań, które będą nie tylko szybkie, ale też łatwe w zarządzaniu. Właśnie na te potrzeby odpowiada I B M FlashSystem Grid, nowoczesna platforma do inteligentnej obsługi danych. Zamiast odrębnych systemów i silosów danych, FlashSystem Grid tworzy jedno logiczne środowisko. Wspólne zarządzanie partycjami, a w ramach nich hostami i woluminami ułatwia przemieszczanie danych między lokalizacjami. Od pojedynczego centrum danych po skalę globalną. Mniej ręcznej pracy, więcej automatyzacji. Dzięki inteligentnym zasadom zarządzania każda partycja może samodzielnie kontrolować cykl życia danych. Reguły i automatyczna konfiguracja pozwalają unikać błędów, przyspieszają pracę i odciążają zespoły I T, które mogą skupić się na strategicznych projektach. FlashSystem Grid może automatycznie stosować zasady bezpieczeństwa i lokalizacji danych. System broni się przed zagrożeniami takimi jak ransomware czy nieautoryzowany dostęp. Wszystko to bez kompromisów w zakresie dostępności i wydajności. Niezmienialne kopie zapasowe, które nie mogą zostać nadpisane czy zmanipulowane. To Safe Guarded Copy. W połączeniu z szyfrowaniem i replikacją zapewnia pełną ochronę dla organizacji działających w obszarach objętych ścisłymi regulacjami. FlashSystem Grid umożliwia płynne przenoszenie danych pomiędzy systemami, bez zakłóceń. Elastyczność, jaką to daje, pozwala szybko reagować na zmiany i potrzeby biznesowe, bez zbędnych przestojów. Dzięki skalowalnej architekturze można rozbudowywać system bez zatrzymywania pracy. Wspierane są różne modele i generacje sprzętu, a wydajność rośnie liniowo wraz z dodawaniem nowych elementów do siatki. Technologie takie jak N V M E i I B M FlashCore Module pozwalają osiągnąć ekstremalnie niskie opóźnienia i ogromną przepustowość. Dzięki temu system idealnie nadaje się do przetwarzania w czasie rzeczywistym Big Data, A I czy środowisk kontenerowych. FlashSystem Grid nie tylko odpowiada na bieżące potrzeby, to rozwiązanie, które przygotowuje firmy na kolejne etapy cyfrowej transformacji. Skalowalność, automatyzacja i bezpieczeństwo to filary, na których można budować przyszłość I T. Dzięki narzędziom takim jak I B M Storage Insight Pro zarządzanie całą infrastrukturą staje się przejrzyste i scentralizowane, a integracja ze sztuczną inteligencją pozwoli wkrótce na jeszcze większą automatyzację i proaktywne zarządzanie zasobami. Potrzebujesz więcej informacji? Jesteśmy do Twojej dyspozycji. Averbit od wielu lat z powodzeniem wspiera firmy w obszarze innowacyjnych rozwiązań I T. Jest doświadczonym integratorem cieszącym się zaufaniem na rynku. Zapraszamy.